Każdego dnia w minionym tygodniu, czyli w pierwszym tygodniu okresu zwyczajnego, sięgaliśmy w czasie mszy świętej do modlitwy, której treść brzmi następująco. Wszechmogący Boże, spełnij z ojcowską dobrocią pragnienie modlącego się ludu. Daj mu poznać, co należy czynić i udziel siły do wypełnienia poznanych obowiązków. Patrząc na Jezusa Chrystusa, możemy powiedzieć, tylko w Nim są idealne relacje pomiędzy dzieckiem a Ojcem. Tylko w Nim znajduje się doskonałe poznanie woli Ojca. I tylko w Nim jest idealne spełnienie zamysłów Boga. My, patrząc na Jezusa Chrystusa, pragniemy również, jak dzieci, wypełnić wolę Boga. Ale żeby to uczynić, koniecznie musimy poznać, co należy czynić. I koniecznie musimy uzyskać łaskę Boga, żeby spełnić zamysły Boga, bo niekiedy one są bardzo trudne. Sięgamy do lektury przypadającej na dzisiejszą niedzielę. Odwołujemy się do proroka Izajasza, który przekazuje nam cztery pieśni dotyczące sługi Jahwe. I te cztery pieśni odnoszą się do Jezusa Chrystusa. Tak jak powiedziałem, również one ukazują ideał, który dla nas jest przede wszystkim światłem pozwalającym poznać wolę Boga i spełnić ją jak najlepiej.
Słowo Boże tej drugiej niedzieli zwykłej przywołuje drugą pieśń sługi Jahwe. I oto treść tej pieśni. Pan rzekł do mnie, Ty jesteś sługą moim. Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan. Ukształtowałem od urodzenia na swego sługę, byś nawrócił do Boga Jakuba, zgromadził mu Izraela. Ale dalej czytamy, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba. Ustanowię cię światłością dla pogan. Niezwykłe zadanie, które przyjął Jezus Chrystus jako Syn Boży. Ale każdy, ktokolwiek idzie za Nim, za Jezusem Chrystusem, a szczególnie osoby wezwane do głoszenia Ewangelii Świętej, a więc kapłani, biskupi, winni naśladować Jezusa Chrystusa. I to słowo wynikające z każdej pieśni znajdującej się u proroka Izajasza i również z tej drugiej pieśni powinno być mocną sugestią, by idealnie spełniać zamysły Boga. W liście do Koryntian święty Paweł mówi: Paweł, z woli Bożej powołany na apostoła Jezusa Chrystusa i Sostenes, brat. Piękne przedstawienie się, a jednocześnie ogromne zaznaczenie, że obydwaj są uświęceni w Jezusie Chrystusie i mają spełnić zamysł Boga. Ci, którzy spełniają zamysł Boga, mogą wypowiedzieć słowa do tych, do których są posłani. Łaska wam, pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa.
Każdemu kapłanowi, każdemu biskupowi przysługuje ta wielka godność, aby będąc wierny zamysłom Boga, z wielką wiarą i miłością do ludzi wypowiadał te słowa: łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Niejednokrotnie zastanawiamy się nad brakiem tych, którzy z wiarą i miłością powinni wypowiadać nad ludźmi właśnie te niezwykłe słowa. One są wypełnione łaską Boga. Trzeba nam prosić o potrzebne dary i łaski dla tych wszystkich, którzy naśladując Jezusa Chrystusa, pragną również w swoim życiu idealnie wypełnić te sugestie, które znajdują się w tych czterech pieśniach sługi Jahwe u proroka Izajasza, a szczególnie to wezwanie, o którym słyszymy w pierwszym czytaniu. Ewangelia Święta pokazuje nam kolejną osobę, świętego Jana Chrzciciela. To on mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Odwołuje się święty Jan Chrzciciel do niezwykłego spełnienia zamysłu Boga, jakie dokonało się w życiu Jezusa Chrystusa. Ale również święty Jan Chrzciciel spełnił zamysł Boga. I wróćmy jeszcze raz do tej modlitwy, którą modliliśmy się w minionym tygodniu. Boże, spełnij z ojcowską dobrocią pragnienie modlącego się ludu. Jakie jest to pragnienie? By poznać, co należy czynić i uzyskać łaskę do wypełniania poznanych obowiązków. Jakżeż trzeba nam prosić Pana Boga, abyśmy poznali, co należy nam czynić.
Ale poznawszy to, byśmy dzięki łasce Bożej potrafili do końca wypełnić zamysł Boga dotyczący naszego osobistego życia. Niech to niezwykłe światło płynące i z tej modlitwy, jak i również ze Słowa Bożego, zachęci nas, abyśmy jako chrześcijanie spełnili swoje zadanie, które naprawdę jest zamysłem Boga i które dla innych może być właśnie takim konkretnym wskazaniem. Jedynym Zbawicielem jest Jezus Chrystus. To jest, On jest Barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata.